Proszę, mamy fabrycznie nowe Mitsubishi. O, nowe osłony, wahacze, nowy wydech. Tam można podejrzeć. Nowy silnik. Wszystkie nowe piękne miejsca. Od chociażby takie, gdzie fabryka zostawiła. O, sobie wyostrzymy. Proszę, fabryka nam tu zostawiła piękne miejsce obdarte do gołej blachy. Tu mamy nowego kata, piękne osłony aluminiowe, tylny zawias. Wyostrzmy może, będzie trochę łatwiej. O, proszę bardzo, sprężynki, zaciski, nowe śrubki. Tu nowy haczyk. Dla ciekawskich robił go Brink. A tu o, proszę. O, piękna rdza już na wydechu. W aucie, które ma 200 km przebiegu. Tutaj następne piękne miejsce, nie wiem czy widać. O proszę, tuleja wahacza jedna, tuleja wahacza druga. To wszystko już jest pięknie rude. O, tutaj gwint. Nie wiem czy wyostrzy. O, proszę, gwint na łączniku staba. Co tu jeszcze mamy? Tu jest trochę już rudo. W takim ładnym łączeniu. No a tu analogicznie druga strona. Też proszę. O, łącznik staba. Tuleja. Też ruda. Poszukajmy jeszcze. Tu jeszcze póki co nic, to wszystko ładnie. O, tu na przykład przy kole, proszę, po łacie gołej blachy w miejscu, gdzie Będzie pięknie szorować wszystko spod przedniego koła. Przyjrzyjmy się, o tu jest przednia opona. Ładnie to będzie wszystko lecieć, o dokładnie tu, te otworki. No a teraz zobaczmy ciekawostkę z przodu. O, proszę. I już chyba trochę ostro, nie wiem, czy uda mi się podświetlić, tak żeby... O, już widać, jaki to jest ładny kolor. Zaraz zaświecimy. O. Przybliżmy sobie, proszę. O, piękna rdza. I teraz zobaczmy. O, jak się pięknie już sypie. No, to samo mamy tu na łączniku staba. Już ładnie nam zaczyna korodować. Teraz popatrzmy dalej. Proszę. Półoś. Miejsca frezowane. Nic nie lakierowane. No i tak to jeszcze zrobimy sobie takie z dalsza. Może troszkę oddalimy. O proszę. Tu jest całe piękne podwozie. Od przodu przez środek aż po tylne zawieszenie i piękny jeszcze błyszczący wydech.